Cześć! W naszej codziennej pracy pomagamy pacjentom z dysfunkcjami narządu ruchu, zatem bóle stawów, bóle mięśni, w rezultacie zabiegów operacyjnych czy też stanów przeciążeniowych. Najważniejszym jednak etapem naszej pracy jest profilaktyka, czyli prewencja. Jej celem jest redukcja występowania kolejnych incydentów u tego samego pacjenta. Aby metody naszej pracy były maksymalnie obiektywne, a jej efekty wysoce skuteczne, bazujemy ściśle na doniesieniach naukowych. Aby było trudniej i nieco bardziej ciekawie, również bierzemy czynny udział w rozwijaniu tego obszaru nauki. Jak wiemy, fizjoterapia jest szeroką dziedziną. Pytanie jednak, czy może pomóc także w poprawie jakości snu?
Fizjoterapia nierozerwalnie związana jest z programowaniem treningu i wysiłku fizycznego. Fizjoterapeuta może pomóc Ci wrócić do aktywności fizycznej, jeżeli została ona przerwana dolegliwościami bólowymi czy urazem. Dlaczego to takie ważne? Według badań naukowych regularna aktywność fizyczna może znacząco poprawić jakość naszego snu. Pomaga w walce z bezsennością czy bezdechem sennym. Najlepsze efekty przynosiła aktywność fizyczna aerobowa, ale polecano również jogę, tai chi czy trening oporowy. Co ciekawe, wykazano, że nieodpowiednia ilość snu wpływa negatywnie na siłę mięśniową. Jeżeli chodzi o jakość naszego snu, bardzo ważnym aspektem jest nasz wzorzec oddechowy. Więc jaki powinien być prawidłowy oddech? Po pierwsze, powinniśmy oddychać przez nos, zarówno wdech, jak i wydech w ciągu dnia i w nocy. Dlaczego? Oddychając przez nos, jesteśmy w stanie lepiej oczyścić i ogrzać powietrze, a oddychając przez usta możemy doprowadzić do hiperwentylacji, a co za tym idzie do niedotlenienia naszego organizmu. Warto również zwrócić uwagę na to, że najlepszym torem oddechowym jest dolnożebrowy. Charakteryzuje się on tym, że największa ruchomość występuje w klatce piersiowej w okolicy dolnych żeber. Ten sposób oddychania pozwala nam najlepiej zaangażować główny mięsień oddechowy, czyli przeponę.
Kolejnym czynnikiem, który może istotnie zaburzać jakość snu, jest ból. Wyróżniamy dwa podstawowe mechanizmy bólu. Pierwszy, neurogenny, oznacza ból ciągły. Z pewnością nie pozwoli nam na zaśnięcie. Drugi z kolei, czyli mechanizm nocyceptywny, spowoduje drażnienie tkanek podczas próby znalezienia wygodnej pozycji w środku nocy, co może spowodować wybudzenie. Jeżeli uważasz, że to ból istotnie wpływa na obniżenie jakości Twojego snu, rozważ konsultację z fizjoterapeutą, który na pewno pomoże Ci dobrać odpowiednie formy autoterapii, a także pozycje ułożeniowe.